Siemanko, z tej strony Przemo, KarpLov. Witam Was serdecznie <clears throat> na naszym y, otwarciu sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Y, jesteśmy na Owczarni tym razem. W zeszłych dwóch latach otwieraliśmy sezon na Karpiku, no ale w tym roku jesteśmy na Owczarni. Mamy stanowisko cztery. Bartek siedzi z Angulem na piątce i Krzychu będzie siedział na trójce. Yy,
Kręcimy P V-ki. Takie P V-ki dzisiaj polecą do wody.
tak. To jest na jeden zestaw, tak?
Na jeden zestaw.
Pokaż tu.
No tak, taka P V-eczka.
O, elegancka.
Fast melt.
Fastband. Michał na nowy sezon sobie nabył towarzyszkę karpiowych zasiadek, Luncia.
Tak, moja koleżanka nowa.
Będzie nam pewnie towarzyszyć w naszych rybkach. No i tak to wygląda. Pogoda jest bajeczna, tym razem się udała. Jeszcze oczywiście jest rozgardiaż, bo tutaj trzeba wyładować się i odwieźć tam, e, samochody na parking. Taki jest regulamin. <clears throat> Tu jest nasze stanowisko. Michał będzie siedział z tej strony, ja będę siedział z tamtej. I zobaczymy, czy coś się uda złapać. No dobra, no to <clears throat> my się rozkładamy. Potem wam pokażemy, jaki setupik y, sobie tutaj urządzimy, bo Michał ma nowy namiot i spróbujemy połączyć dwa duże namioty w jeden. Może się to uda jakoś fajnie zrobić. I pokażę wam później, co nowego ja sobie przez zimę nakupcyłem, co Michał sobie nakupcył. Zobaczymy też u Bartka, u Damiana, co sobie nakupcyli. No to zawsze tak, wiecie, jest na nowy sezon. Przez zimę się coś tam <clears throat> dokupi, a potem jest pokazówka na pierwszych rybkach. Siema. Kupiłeś sobie namiot?
Jo.
Ty, nowy jeszcze, chłopie. Pianki są.
U, kurwa.
No fajne te tyczki.
Fajne rozkładanie, bardzo fajne.
Kto? Nie, on z nami. No. Tak, tak. Będziemy robić taką dostawkę do sheltera. Blockhouse'a. W blockhouse'ie będziemy spać, a w tym będziemy siedzieć. Tak żeśmy sobie to wymyślili.
Jo.
Chyba fajny. No, materiał tęgi, powiem ci.
Dzięki. dwadzieścia tysięcy jest.
dwadzieścia?
O, jeszcze te.
Fajne te tyczki. Na guzika się składają?
Tak, na klipsik taki tylko cyk. I jeszcze jeden. Cyk. Dobra, musimy go obrócić całego.
Było ciepło, jest elegancko w koszuleczkach, jak widać, można śmigać. <clears throat> Przygotowałem sobie dwa zestawy, trzy zestawy sobie przygotowałem, <clears throat> a teraz idę ogarnąć coś do podsypania. To już wam pokażę, co robię. Robię taki yy, Robin Red Chili, robię takie ze trochę squidem, takie coś. A drugie zrobię przełamane, owocowo śmierdzące. I zaraz będę pływał, szukał jakiegoś miejsca. Tu jest podobno rów taki, idzie, on jest trochę głębszy. Coś w tej głębokiej wodzie zostawię na pewno, bo chłopaki tu są od wczoraj po sąsiedzku, no i mówią, że ogólnie słabo. No, będziemy próbować. Bardzo serdecznie i jeszcze raz w nowym sezonie dwa tysiące dwudziestego drugiego. Otwieramy go na owczarni. Pora na yy, no, przygotowanie pierwszego miksiku do wywózki. Jestem podekscytowany, jakbym to robił pierwszy raz, no bo po zimie to wiadomo. I już wam wszystko opowiadam. Tu mam yy, rzepik i konopie aromatyzowaną aromatem King Squid od EcoBitesa, a same nasiona są z Carb Old Schoola. To będzie baza. To będzie baza mojego miksu. Ok. To już do tyłu nie będzie nam potrzebne. Drugim składnikiem będzie pelet. To jest chyba sześć milimetrów. Pelet sześć milimetrów z Camo Bites. Dostałem trochę wcześniej jeszcze, przed sprzedażą, w takich testowych opakowaniach. Ten jest o zapachu przypraw. Oczywiście będą, bo chyba w tym tygodniu Piotrek otwiera sklep, także będą już w fajnych, nowych, matowych opakowaniach z pełnym nadrukiem. No, niezły jest pelecik. Pelet jest prasowany. Wrzucam go tu trochę.
Dobra, ale żeby go było widać w tym rzepiku. Okej. Okej, okej. Nawet dość. Do tego będę używał jeszcze kulek serii premium Robin Red Chili, ale je zmienę. Też będą nowe opakowania, wszystko będzie nowe. To będzie czas. Jeszcze ze dwie garści zmielę. Ok. I ostatnia. Ok. I teraz to wszystko zadipuję. Robin Red Chili Dip gęsty. Dużo. Zimna woda będzie jeszcze. No, w sumie już nie taka zimna, ale zapach musi być. No i co mieszamy? I dam tutaj jeszcze, właśnie, dodam tu jeszcze troszkę kukurydzy, ale konserwowej, słodkiej. Odsączyć. I dodam jej tak tylko na aferę, bo mam żółte elementy na przyponach, zaraz wam pokażę jakie. No. No, jest taki zapaszek, jaki miał być. A drugi miks będę robił, też wam pokażę za chwilę. To jest pierwszy. Robin Red Chili, King Squid i kukurydza konserwowa. Do tego miksu, który widzieliście, założyłem kulkę i taką czapeczkę z małego dumbbellsa. Kulka to jest mandarynka Monster Crab, nowa linia Camo Baits. Drugi asekuracyjny zestaw to są dwie pływające ziarenka kukurydzy.
I oba idą na tym miksie. Jeszcze nie wiem w jakie miejsce, popływam tu za chwilę, to zobaczę. Na razie idę jeszcze po śrucinkę dociążającą. I teraz największy problem, bo chcę sobie wywieźć, a nie mam łódki zanętowej swojej. Bartuś! Bartuś! Ty najlepszy karpiarzu w klubie, to co? Powieziemy coś? A tu jesteś. Powieziemy coś?
Siemano, powieziemy. Już raz ładujemy akumulatory i ruszamy.
No i Bartek, już masz drugi sezon tego problema, tak?
Tak. Dokład, dokładnie rok mija.
No i co? Możesz powiedzieć po dwóch latach?
Zajebista sprawa.
Tak? Zmieniłbyś coś?
Nic bym nie zmienił. Ewentualnie bym tylko bym dołożył sobie y, lity akumulator.
Aha, bateria.
A tak to jest wszystko sto, sztos.
Były z nią jakieś problemy? Jakiekolwiek?
Żadnych, nic.
Nic. Od momentu jak kupiłeś, to po prostu pływasz.
Zero problemu. Raz tylko miałem, że mi się rozmagnesowała. No to oczywiście zadzwoniłem do problemu. To gość mnie poinstruował, wszystko pyk pyk. Ustawiłem.
Spoko.
Wszystko działa.
No to bierzmy się za W W Z.
Okej, okej.
Wszystko, wszystko mała, no.
Zestaw zapakowany z pływającą kuku.
Ani razu nie narobiła. A raz była, raz się szczuła, nie wiem, czy ten powrót zaatakowała, ale żeby obsrać coś, czy się zlać, to, to ani razu, nie?
Podłączymy sobie tylko do tego małą P V K. Zawsze to...
No, trochę ją trzeba było tak z nauczyć, bo to wiadomo, kurwa, tam przy osiedlu mieszkam, wiesz, kurwa, dupnem.
Yy, co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że zawsze jak się założy jakąś P V K, to ona spowalnia opad przyponu i dzięki temu jest szansa, że, dużo większa szansa, że to się bardzo fajnie równo rozłoży.
To tam jest, kurwa, betonownia. Wiesz, ale już tak coraz lepiej, wiesz, ogarnia, już fajnie chodzi, wiesz, taki, wiesz, nie pląta sobie nogami. Dobrze.
I nic nie, i nic nie splączę. Naszego miksa wcześniej przygotowanego damy tak, żeby wyleciał pierwszy. Na to damy wisienkę na torcie P V K.
Taka kurwa żyła. Kto wie, czy za chwilę, kurwa, nie, nie, nie wymyśli czegoś takiego, nie?
O. I damy ze
Klimatycznie.
trzy takie łopateczki drobnego ziarna. I co teraz, Bartuś? Mam
Jak gruby.
Teraz wstać do
wsadzić ją do wody?
No nie, no grubego nie przebiję, nie?
wody i będziemy startować do punktu numer dwa.
Ten gruby to kasuje. To kurwa mówi, kurwa, chłopie, mówię, kasujesz, kurwa, tysiąc złotych, kurwa, za to, kurwa, ale z lodówki jebie tak, że tam, kurwa, nie idzie głowę wsadzić, no, że tam, kurwa, nie idzie głowę wsadzić, jak super jedzenia, kurwa, nie?
No.
Za to, kurwa, to nie?
No i teraz Przemuś tak, cykuś. Dajesz sobie flagę.
Kurwa, nie, i uciski mu tam trochę, wiesz, że tam, kurwa, nie?
No.
Ale, kurwa, ja pierdolę.
Punkt numer trzy.
Chłopie, jak szedłem tam, to jechał na chłopie,
sto trzydzieści pięć metrów tam masz.
No.
Pyk i jedziesz.
wypierdalałem muchy, wypierdalałem, chłopie, much to było tam, kurwa, tyle w środku, że, kurwa, nie, nie wiedziałem, co siedziałem, siedziały, nie?
Jak sobie jeszcze ustawisz home na brzegu, to potem sobie na, możesz, ona ci sama wróci do brzegu.
A co?
Ustawisz sobie punkt w domu.
Nie ustawiliśmy.
Nie.
No to też czyści ta klienta, kurwa, nie?
Home to masz na pierwszym tym.
Myje się ją, a w ogóle paru tam tak jebało, że chłopie nie kopnie, kurwa, nie? Ale najgorsze były muchy, chłopie, muchy były, kurwa, wszędzie, nie? I kurwa, i wypierdalałem ziomek?
Ale mówisz o tym, co byliśmy wtedy razem?
Kurwa, bieda, bieda.
A trzeba, kurwa, ten krauszów zahaczyć, nie? W sezonie.
No koniecznie.
Tutaj, no, nie, tutaj naprawdę jest fajnie, kurwa, się jak tutaj, wiesz, zawsze kurwa, obrotu, kurwa, tak kurwa, tam nie No widziałem nieraz właśnie filmy, to tam zawsze idzie tutaj. No zawsze, zawsze, tutaj też czasem.
Aha, jest. dwadzieścia pięć metrów. Okej.
No teraz nam zasygnalizuje pikaniem, że jest u celu. I wtedy spuszczamy lewa, prawa klapy, jedna, druga. No już prawie jesteśmy. Jest.
Ja tu w ogóle pierwszy raz.
Przytrzymujemy, jedna klapa poszła, druga klapa poszła. Zawsze poprawiam dwa razy, żeby było pewne.
No.
No i wracamy.
Dobra, już drugą sobie ogarnę sam. Dzięki, Bartłomiej.
Kombi. I wiesz na co? Na Mariuszkową.
No kulki od Mariuszka są najlepsze.
Mariuszka, Mariuszka. Którą?
King Spice?
A skąd?
Eee, Waftersa e, King Sweet. No tam z tego wiesz, tam coś z łódką pływali.
Spod tutaj drzewka?
cztery.
Kureczki. I zasypane konopią.
Jest tak połowić, to trzeba umieć, nie?
Ale tylko, że to nie ma tyle silnych ryb.
I co? Takie branie było karpiowe raczej.
Karp, karp będzie.
Nagrywam. No. Możesz sobie wejść, mi to nie przeszkadza.
Warmus karp.
Aleksik. Brał się z nami. Na cypel się brał z nami.
A tu masz szlaban do jutra chyba do, do dwunastej.
Jest kurwa.
Jesiot.
Na to wziął?
Yy, z Eko coś założył, nie wiem co, z Ekobajca.
Tego Majka. Eee, ten, King Sweet, e, Water.
O, ha, ha, ha.
Pokazywał dzisiaj się, zanim żeście przyjechali.
To co je jest, to te.
F O T. A, myślałem, że karpik będzie. Ale to mam dość byk.
No ładny.
No i parkujesz tu, kolego?
No dobra. Dajże może swinga.
Tu jest, tu jest.
Może się swinga złapał, żeby się nie...
Dobra, no popierdolimy tam parę foteczek.
Podnieś tego, a ja go wyciągnę.
Chyba spoko jest, nie?
Cyk.
No taki dołoż.
Ładny. Ładny i paradny.
Weźcie wody.
Tylko, wie, tylko wiecie, że
Nalejecie wody, Angulo?
Mamy, mamy, mamy wodę.
wiecie, że to jest, wiecie, że to jest jajko rosyjski? Nie politycznie teraz go złapać.
Hmm. Dobra. Chcecie, żeby ktoś zdjęcie na, na telefon, tylko tak.
Nie, nie, po, po chuj ci zdjęcie, pierdolisz.
No, Oli wyślę.
Weź go na patelnię. Ładny.
Jak się pojebało?
Na środku, na środku.
Na razie chcę zaraz ten ogon, kurwa.
Jeszcze, jeszcze.
Co, Luna, dinozaur?
Zrobię ci więcej, sobie tam pokasujesz, dobra?
Mhm.
Bierzesz to najlepsze.
Fajnie.
Pięknie.
Dobra, dziękuję.
Nara.
Nara, bo to.
Pierwsza w tym roku, pierwsza.
Gratulacje, gratulacje.
Myślałem, miałem nadzieję, że to karpie. To tak kurwa szedłem, no ja bym powiedział, że kurwa karpiowo szedł, nie? Nie wiem, no.
Branie było takie pod kija, no.
No i nasza dwudobowa zasiadka na Owczarni dobiegła końca. Będziemy się zawijać. Ja już jestem pół spakowany. Spałem w nocy, wyciągnęli mi jesiotra na mojego kija. Michał, no i w sumie tyle z ryb. Dwa jesiotry. Bez jakichś spektakularnych sukcesów. No ale fajnie było wyskoczyć, posiedzieć. Także siemanko i do zobaczenia.